Dzień dobry Państwu. Dzisiaj pokażemy na użycie wirtualnego dysku Dropbox do współpracy z Fronterem. Przygotowaliśmy w tym celu specjalną salę i jako stronę startową tej sali napisałem plan dzisiejszej prezentacji, więc będzie to aktywacja Dropboxa, wybór przez ucznia odpowiedniego widoku, żeby skorzystać z Dropboxa, wgrywanie odpowiedzi przez ucznia. W tym będzie pokazane, co się dzieje, kiedy po raz pierwszy Dropbox jest wywołany. Sprawa logowania do Dropboxa i sprawa uaktywnienia w Dropboxie Frontera jako aplikacji, która może z Dropboxem współpracować. No i wreszcie na koniec sobie podsumujemy. Zanim pokażę, jak aktywować Dropboxa, zróbmy sobie zadanie i przejdźmy do widoku ucznia. Klikam sobie utwórz zadanie. Nasze zadanie będzie takie bardzo proste i jego tematem będzie po prostu wgranie pliku z Dropboxa jako odpowiedź na to zadanie. Więc sobie tytuł wpiszmy na przykład jak użyć Dropbox. Jako opis dajmy wgraj dowolny plik używając Dropbox. Wszystko OK, żadnych załączników nie ma, więc od razu przystąpmy do zadania tego zadania. Niech zadanie będzie aktywne od teraz i niech będzie zawsze otwarte. I klikam zakończ. I w tej chwili zadanie jest już aktywne. Tak, jesteśmy w innej przeglądarce, gdzie jesteśmy zalogowani jako uczeń. Łatwo odróżnić, kiedy występujemy jako uczeń, a kiedy jako nauczyciel, ponieważ są inne interfejsy. Do zadania nowego można wejść poprzez powiadomienia.
Jesteśmy w zadaniu, klikamy dodaj treść, no i widzimy, że tutaj nie ma Dropboxa, ponieważ dla tej instancji Dropbox nie został jeszcze aktywowany. Wracam na instancję nauczyciela, która tutaj przy okazji jest równoważna, który tutaj ma prawa identyczne jak główny administrator. Wywołuję zakładkę administracyjną, przechodzę na kartę ustawienia i w pozycji ustawienia globalne. Tutaj jest taka uwaga, że ustawienia globalne dostępne są tylko dla osób, które mają prawa administracyjne na poziomie roota. Jeżeli chcemy, żeby nasi uczniowie mogli używać Dropboxa, a nie mamy takich uprawnień, musimy poprosić administratora instancji o włączenie tej opcji. Ta opcja jest bezkolizyjna, bezkonfliktowa, także administrator bez problemu tą opcję powinien nam włączyć. I tutaj mamy ustawienie 210, włącz Dropboxa. Widać, że jest Dropbox wyłączony. Przechodzę do edycji, klikam włącz, zapisz, sprawdzam, czy rzeczywiście się włączyło. Tak, rzeczywiście się włączyło. Zakładkę administratora mogę już zamknąć, tą zakładkę zadań też sobie zamknę. Wracam do widoku ucznia, odświeżę stronę, żeby się przeładowało. Jeszcze raz przechodzę do zadania, tym razem nie przez powiadomienia, tylko bezpośrednio wchodzę do sali, poprzez ikonę sali wchodzę do zadań. Mam nasze zadanie, jak użyć Dropboxa i w tej chwili, jeżeli tam dodaj treść, proszę zobaczyć, uczniowi pojawiła się opcja Dropbox. Ale zanim uaktywnimy Dropboxa, jeszcze raz na chwilę wróćmy do listy zadań. Proszę zobaczyć, tutaj mamy taki checkbox, nowy widok ucznia. Mianowicie w tej chwili, ponieważ zadania się dość szybko rozwijają, dostępne są dwa widoki. I Dropbox w tej chwili dostępny jest tylko w tak zwanym starym widoku. Czyli uczeń będzie widział, będzie miał możliwość odpowiedzi na zadanie bezpośrednio z dysku Dropboxa tylko wtedy, jeżeli ten checkbox nie będzie zaznaczony.
Jeżeli będziemy wykorzystywać tę opcję, musimy zwrócić na to uczniom uwagę. My nie zaznaczamy Dropboxa, wchodzimy do naszego zadania, jak użyć Dropboxa. Widzimy, że w tej chwili pojawiła się opcja Dropbox. Chcę wgrać dowolny plik bezpośrednio z mojego dysku wirtualnego, więc klikam tą opcję. No i na początku muszę połączyć konto Dropboxa. To jest pierwsze użycie i to robimy tylko raz. Zawsze potem uczeń swoje konto od razu będzie widział swoją listę plików, jak wybierze tą opcję. Za pierwszym razem musi połączyć się z Dropboxem. Proszę zobaczyć, otwiera się okno. Ja w przeglądarce umożliwiłem otwieranie wyskakujących okienek dla tej witryny, dlatego to okienko mogło mi się pojawić. Muszę zalogować się do Dropboxa. Tutaj już przeglądarka pamięta mój login i hasło. Dropbox mnie pyta, czy zezwolę na używanie, na połączenie Frontera z Dropboxem. Klikam zezwól i proszę zobaczyć, pojawiają mi się pliki, które mam na dysku Dropbox. Wybierzmy jakiś, o, mamy jakiś utwór muzyczny. Klikam importuj. Chwilkę to potrwa. Plik jest wgrany. Mogę napisać moja ulubiona piosenka jako komentarz dla nauczyciela. Klikam prześlij odpowiedź. Potwierdzam, że na pewno chcę przesłać odpowiedź. I w tej chwili, jak wrócę do widoku nauczyciela, wejdę do naszej sali, wejdę do zadań. Mam tutaj to nasze zadanie. Prawda? I widzimy komentarz, który uczeń wpisał, moja ulubiona piosenka, i mamy plik. Tak, no i teraz możemy przejść do standardowej oceny ucznia, do wymiany komunikatów z uczniem, no tak jak to robimy w zadaniach. Więc podsumowując, Ładowanie plików z wirtualnego dysku Dropbox możliwe jest tylko dla ucznia. Uczeń w ten sposób może przesyłać odpowiedzi na zadania. Dzieje się to bezpośrednio wirtualny dysk Dropbox do wirtualnego dysku Frontera, także cała operacja odbywa się poza naszym komputerem, poza naszą siecią, poza naszym dyskiem lokalnym, dlatego przesyłanie nawet bardzo dużych plików, no tak jak choćby ten utwór dźwiękowy, który przesłałem, odbywa się bardzo, bardzo szybko. Po drugie, uczeń widzi tą opcję tylko mając tak zwany stary widok zadań, czyli wtedy, kiedy ma niezaznaczony checkbox tutaj obok listy zadań. I to, proszę Państwa, wszystko, co chciałem Państwu przekazać. Jeżeli chodzi o użycie zadań, tak zwanych nowych zadań i powiadomień, to informacje na ten temat znajdują się na filmie Antoniego Tabina, do którego link w tej chwili Państwo widzą na ekranie. Dziękuję bardzo. Do widzenia.